Cześć ciekawscy! Minął rok, odkąd pojawiła się wiadomość, że Kim Kardashian i Kanye West rozstali się po 9 latach spędzonych razem. I mimo że para miała pewne problemy, które były mocno nagłaśniane, dla niektórych ich rozwód nadal jest szokiem. Teraz zdaje się jednak, że oboje układają sobie życie z kimś innym. Ostatnio Kardashianka spotyka się z Pete'em Davidsonem i chociaż na początku ludzie myśleli, że nic z tego nie wyjdzie, że to tylko chwyt marketingowy po występie Kim w programie z komikiem, okazuje się, że być może sprawy są poważniejsze niż większość się spodziewała. Przecież niedawno Pete oficjalnie nazwał Kardashian swoją dziewczyną. Tymczasem fani gwiazdy nie mogli sobie darować i wskazali główne różnice między dwoma mężczyznami. Więc ile ich jest? Co takiego ma Kanye, czego nie ma Pete? Czy może to mieć wpływ na jego relację z Kim? I czy Kanye będzie w stanie ostatecznie odzyskać matkę swoich dzieci? Zostańcie z nami do końca, by poznać ciekawe wiadomości o gwiazdach, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień, by nie przegapić naszych odcinków. Historia miłosna między gwiazdą reality show a komikiem Pete'em Davidsonem rozpoczęła się w październiku 2021 roku, po tym jak Kim była gościem w Saturday Night Live. Po raz pierwszy wywołali plotki o łączącej ich chemii, gdy pocałowali się podczas sketchu w programie przebrani za Aladyna i Jasminę. Szybko też fani mieli inne powody, by sądzić, że między dwiema gwiazdami jest coś więcej. Niedługo po występie Kim w SNL para została bowiem sfotografowana, jak trzymali się za ręce podczas pobytu w Knott's Berry Farm. Od tego czasu coraz częściej widywano ich razem, jak chodzili na randki, wymieniali czułości, a Davidson świętował nawet swoje 28 urodziny w towarzystwie mamy menadżer Kris. W lipcu wydawało się, że Kim nie była jeszcze gotowa na kolejny związek, a źródła zbliżone do gwiazdy mówiły, że Kardashian zdaje sobie sprawę, jak trudno jest zbudować zaufanie z kimś i że wtedy myślała, iż zajmie jej sporo czasu, zanim wpuści kogoś do swojego życia prywatnego. Potem, gdy coś zaczęło się dziać między nią a Pete'em, nawet bliscy gwiazdy byli zaskoczeni, chociaż sugerowali, że sprawy mogą stać się romantyczne. I faktycznie się stały. Wkrótce źródło powiedziało US Weekly, że chemia między Kim i Pete'em jest ogromna i że aktor ciągle rozśmiesza Kardashian. Później sama Kim prawie potwierdziła swój związek podczas występu w podcaście Honestly z Bari Weiss. Zapytana, kto jest jej ulubionym członkiem obsady SNL, odmówiła przyznania tego, mówiąc gospodyni programu. Cytujemy: co za ustawka, co za prowokacja, Bari, wiesz kto to jest. Pete był bardziej wylewny. W rozmowie wideo z dziennikarzem magazynu People, opisując co robi na co dzień, powiedział, cytujemy: cóż, nie mam ani Instagrama, ani Twittera, ani żadnych podobnych rzeczy. Tak więc większość mojego codziennego życia to jazda samochodem i pokazywanie się na planie, a jeśli jestem wolny, po prostu spędzam czas z przyjaciółmi lub odpoczywam z moją dziewczyną, więc niewiele robię. I tak ich związek stał się oficjalny. Kanye West w międzyczasie ciągle powtarza, że chce, by Kim wróciła do niego. Pomimo tego, że był krótko związany z Iriną Shayk, a teraz pozostaje w ponoć otwartym związku z Julią Fox, wciąż nie przestał mieć nadziei, że zejdzie się ze swoją byłą.
A skoro wspomnieliśmy rosyjską modelkę, dowiedzcie się, dlaczego niektórzy myślą, że ona i Bradley Cooper chcą powiększyć swoją rodzinę, oglądając nasz poprzedni film. Raper twierdzi, że sam Bóg sprawi, iż Kim wróci do niego, bo rodzina powinna być razem. Według źródeł bliskich artyście, który rozmawiał z The Post, pierwszym powodem, dla którego chce on być z Kardashian, jest fakt, iż West nie jest pewien, czy jakakolwiek inna kobieta poradzi sobie z nim. Drugim powodem jest oczywiście czwórka ich dzieci, a trzecim fakt, że będąc osobą religijną, tak naprawdę nie chce się rozwieść. Kim natomiast uznaje za dziwne, że przez cały ten czas Kanye wygłasza publicznie takie oświadczenia i to, że muzyk rzekomo odrzuca fakt, iż Kim spotyka się z Pete'em. Jak widzicie, ciekawscy, sprawy w relacji Kardashian-West są trochę skomplikowane, a fani gwiazdy reality show są wręcz zaskoczeni. Podczas gdy źródła bliskie Kim skomentowały, że Pete to osoba, która rozśmiesza celebrytkę jak nikt inny i że Kim świetnie się z nim bawi oraz uważa, że Pete jest dokładnie kimś, kogo Kardashian potrzebuje po rozstaniu z Kanye, fanom trudno jest zrozumieć fakt, że ta dwójka jest w związku. Skąd to niedowierzanie? Co dokładnie ma West, czego nie ma Davidson? Posłuchajcie, aby się przekonać. Oczywiście jedną z pierwszych rzeczy, które należy tutaj wymienić w odniesieniu do tego, co Kanye ma, czego Pete nie, to to, że muzyk jest znany na całym świecie. Jasne, że Davidson ma popularność dzięki swojej pracy nad SNL, a nawet wcześniejszemu związkowi z Arianą Grande, jednak poza USA i poza osobami, które są na bieżąco z wiadomościami o celebrytach, mało prawdopodobne, by ktoś słyszał o komiku. Kanye i jego muzyka są znani na całym świecie. Ye koncertował w wielu zakątkach naszej planety i niezależnie czy lubi się jego muzykę czy nie, trudno zaprzeczyć, że jest uznawany przez wielu za jednego z najbardziej wpływowych żyjących artystów. Oczywiście sława wiąże się również z inną rzeczą, którą należy wziąć pod uwagę, a mianowicie pieniędzmi. Dzięki programom komediowym oraz pracy nad SNL Davidson ma na swoim koncie szacunkową wartość netto w wysokości 8 milionów dolarów. Szacuje się, że każdego roku dzięki Saturday Night Live zarabia około 315 tysięcy dolarów. Mówiąc o pieniądzach i panu Westie, nie ma tu porównania. Według Celebrity Net Worth wartość Ye wynosi około 6,6 miliarda dolarów. Szacuje się, że spora część tych pieniędzy pochodzi z jego firmy Yeezy, której jest w 100% właścicielem. Chociaż jeśli chodzi o pieniądze, to niekoniecznie jest to najważniejsza rzecz dla Kim, biorąc pod uwagę, że ona sama ma wartość netto około 1,4 miliarda dolarów, a jej biznesy takie jak Skims stale się rozwijają, no i rodzina zaczyna swój nowy reality show dla Hulu, więc można śmiało powiedzieć, że suma jej dochodów znowu wzrośnie. Cóż, wymienione przed chwilą rzeczy to nie jedyne, jakie fani uznają za przewagę Westa nad Davidsonem. Kanye ma też biznes wart miliardy dolarów. Oczywiście mówimy tutaj o Yeezy i jak wspomnieliśmy przed chwilą, to właśnie z niego pochodzi ogromna część dochodów Ye. Ale nie zapominajmy o współpracach biznesowych, jakie nawiązał muzyk, takich jak ta z Adidasem. Jeśli chodzi o Davidsona, nie wygląda na to, żeby był właścicielem jakichś udziałów ani współpracował z żadną ze znanych firm. Choć trzeba przyznać, że teraz, gdy spotyka się z Kardashianką, a tym samym jest również w kręgu geniusza biznesowego Kris Jenner, może coś mu kapnie z rodzinnego reality show albo mama menadżer pomoże mu rozpocząć własną działalność.
Gdybamy, ponieważ na razie nic nie sugeruje, by coś takiego miało się wydarzyć. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym, jak zarabia Ye i o co toczy się walka rozwodowa z Kim, polecamy Wam nasz poprzedni odcinek. A my kontynuujmy nasze porównanie dwóch dżentelmenów Kim. Weźmy pod lupę nieruchomości. Nie da się ukryć, że po raz kolejny raper ma przewagę nad komikiem. Jedną z najsłynniejszych nieruchomości należących do Kanye jest jego rancho w Wyoming, na którym spędzał sporo czasu po rozstaniu z Kardashian. Wraz ze swoją byłą jest także właścicielem kilku innych nieruchomości, takich jak rezydencja w Calabasas i mieszkanie w Miami. A ostatnio West wydał również ponad 4,5 miliona dolarów na lokum po drugiej stronie ulicy od Kim, by być bliżej niej i dzieci. Według doniesień ma plany zburzenia domu i zbudowania nowego, bardziej odpowiadającego jego upodobaniom. Natomiast jeśli chodzi o Davidsona na polu nieruchomości, to go brakuje. W 2019 roku on i jego matka przeprowadzili się do domu na Staten Island, który kupili razem i gdzie komik stworzył sobie męską jaskinię. Zresztą fakt ten stał się nawet żartem na SNL, kiedy śmieszkowano, że nadal mieszka z matką. Być może dlatego w kwietniu 2021 roku Pete przeniósł się do zakupionej przez siebie drugiej rezydencji, również na Staten Island. Idźmy dalej. West zna Kim niemal od podszewki, znacznie dłużej niż trwająca znajomość z komikiem. W końcu Kanye i Kardashian byli razem przez prawie 10 lat. Mają czwórkę dzieci, North, Sainta, Chicago i Psalma, co oznacza, że nawet jeśli nie są już razem, będą utrzymywali jakiś związek, dzieląc opiekę nad swoją gromadką. Jeśli chodzi o Kardashian i Pete, to spotkali się po raz pierwszy w styczniu 2019 roku na przyjęciu urodzinowym Kid Cudi, w którym Kim uczestniczyła z Westem i z którego udostępniła zdjęcia na swoim Twitterze. Jeśli chodzi o dzieci, warto podkreślić, że według osoby z rodziny Kardashian, która rozmawiała z Hollywood Life, Kim przedstawiła Davidsona swoim maluchom. Podobno zaprezentowała go jako przyjaciela mamusi i uznała za urocze, że wszedł z nimi w przyjazną interakcję i rozśmieszał je. Co więcej, przysługa została zwrócona, ponieważ według Cosmopolitan Pete przedstawił Kim swojej mamie, więc wydaje się, że oboje traktują swoją relację bardzo poważnie. Tymczasem, choć na wiele sposobów ci dwaj mężczyźni różnią się od siebie, okazuje się, że są również pod pewnymi względami podobni. Mają wspólnych znajomych, takich jak chociażby wspomniany raper Kid Cudi. Obaj też byli związani ze znanymi kobietami. W przypadku Davidsona był on zaręczony z Arianą Grande, a także powiązany z Kają Gerber, Kate Beckinsale i Phoebe Dynevor z serialu Bridgertonowie. Jeśli chodzi o Kanye, po rozstaniu z Kim spotykał się ze wspomnianą Iriną Shayk, modelką Winterią, potem był widziany z inną modelką Jasminą Lopez, a teraz spotyka się z Julią Fox. Jak się również okazuje, obaj mężczyźni mają też ten sam problem zdrowotny. Zarówno Kanye, jak i Pete cierpią na chorobę afektywną dwubiegunową. Podczas gdy Kanye znalazł się na wielu nagłówkach w 2020 roku, gdy w trakcie swojej kampanii prezydenckiej dziwnie się zachowywał i umieszczał niepoprawne wpisy, o czym więcej możecie dowiedzieć się z naszego poprzedniego filmu, Pete często szczerze wypowiadał się na temat zdrowia psychicznego i wielokrotnie mówił o radzeniu sobie ze swoimi zaburzeniami oraz depresją.
Jeśli chodzi o porównywanie dwóch mężczyzn i przyglądanie się wszystkim rzeczom, które Kanye ma, a których nie ma Pete i odwrotnie, lista z pewnością mogłaby zostać rozszerzona. Ale pomimo tego, że Kanye może być bardziej znany i posiada więcej pieniędzy, jest jedna rzecz, którą Davidson ma teraz, a West nie, czyli związek z Kim Kardashian. Ale powiedzcie ciekawscy, co wy myślicie o relacji gwiazdy reality show z komikiem. Który z dwóch mężczyzn waszym zdaniem bardziej do niej pasuje? Czy Kim powinna wrócić do Kanye? Podzielcie się z nami swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej i jak zawsze nie zapomnijcie zasubskrybować, jak i polecić naszego kanału. Do następnego razu, cześć!